Mój ziomek to Blessy, w życiu się zrobiło Messi, jednakże flow ma impressive, kolejną zwrotę tu leci, my omijamy te dzieci, trójka i piątka, jedynka i dwójka, nie ma tu łaków, rapowa rzecz wspólna. Trójka i piątka, nie możesz się równać, jedynka, dwójka robimy do późna. Rzeczpospolita rapowa, a kiedy nie wyjdzie, robimy od nowa i zobacz. Mój ziomek to Blessy, w życiu się zrobiło Messi, jednakże flow ma impressive. Mój ziomek to kto? Mój ziomek to Blessy, w życiu się zrobiło Messi, jednakże flow ma impressive. Młody Blessy, młody Blessy. Młody Blessy, młody Blessy. Młody Blessy, młody Blessy. Od Gtexa pozdrowienie leci. Młody Blessy, młody Blessy. Młody Blessy, młody Blessy. Młody Blessy, młody Blessy. Od Gtexa pozdrowienie leci. Mój ziomek to Blessy, a jeśli wyjdę na scenę, to nie będę stressy. Chciałbym być lepszy. Z ziomami robimy pressing, podniesione rolety, tak jak podniesione powieki. Mamy wszystko, czego trzeba, niepotrzebne nam jebane leki. Mój ziomek to Blessy, razem wspólnie robimy rzeczy. Ty walisz konia i przeglądasz Messi, ja progresuję, no i robię pressing. Lubię te po angielsku mówić rzeczy, jeśli ci nie pasuje, no to plecy, jeśli ci nie pasuje, no to wora, możesz miętosić mi tego wieczora. Rano mi powiesz, że było przyjemnie, ta cała magia to wszystko jest we mnie. To wszystko jest we mnie, to wszystko jest we mnie, to wszystko jest we mnie, wszystko we mnie, wszystko we mnie, wszystko we mnie. Krau! Mój ziomek to Blessy, w życiu się zrobiło Messi, jednakże flow ma impressive, kolejną zwrotę tu leci, my omijamy te dzieci, trójka i piątka, jedynka i dwójka, nie ma tu łaków, rapowa rzecz wspólna. Trójka i piątka, nie możesz się równać, jedynka, dwójka robimy do późna. Rzeczpospolita rapowa, a kiedy nie wyjdzie, robimy od nowa i zobacz. Mój ziomek to Blessy, w życiu się zrobiło Messi, jednakże flow ma impressive. Mój ziomek to kto? Mój ziomek, mój ziomek to Blessy, w życiu się zrobiło Messi, jednakże flow ma impressive.
Zobacz, mój ziomek to Blessy, w życiu się zrobiło Messi, jednakże flow ma impressive. Zobacz, mój ziomek to Blessy, w życiu się zrobiło Messi, jednakże flow ma impressive.